Słuchajcie, Stefanek jest w swoim spa, a ja idę do lumpeksu. Mam godzinę czasu i mam nadzieję, że coś ciekawego znajdę. Słuchajcie, znalazłam różowy t-shirt polo. Coś mi tam... Ale kurczę, podoba mi się. Kolejny. Pomarańczowy. Ja się chyba starzeję, słuchajcie. Kolejny, słuchajcie, bardzo piękna zieleń. Zwykły, taki jak najbardziej lubię. Zaraz wam pokazuję. I takie zwykłe najbardziej lubię. Też wezmę do przymierzalni. Zaraz wam pokażę. Najbardziej chyba mam się ku temu pomarańczowemu kolorowi t-shirtu. Oczywiście są marynarki, bo bez marynarek ja nie wyjdę. Myślałam, że coś znajdę z jeansów, ale lipa. Dobra, pokażę wam. Dobra, pomarańcz mamy. Brałam moje spodnie, które wam pokazywałam w filmiku, jak przerabiam. Oczywiście idąc w nich, to co niektórzy to dostali wytrzeszczu życiem. Już się przyzwyczaiłam do tego. Ale coś mi, słuchajcie, jednak chyba, może się jednak nie starzeję. Nie, ja chyba do polo jeszcze nie dojrzałam. Różowy trochę dla mnie za infantylny. Nie jestem fanką jednak różu. Zobaczymy tą zieloną. Zielona. I wiecie dlaczego ona mi się chyba najbardziej podoba? Bo jest wielka. Wielka. A dla mnie im większe rozmiary, tym lepiej. Dobra, pokażę wam dwie marynarki jeszcze. Wiecie, ktoś mi powiedział, że moje stylizacje są na bezdomnego. Zajebiście. No. Mega, słuchajcie. W ogóle to jest, pokażę wam, len. I ona kosztuje, też wam pokażę. No to. O, wiecie, taki wszystko duże. Duże.
35 zł, słuchajcie. I dodatkowo jest naprawdę mega piękna. I taki kolor antracyt. Super. To jest druga. Ona bardziej wpada w granat. Tutaj tego, o, tu widać. I ona kosztuje, zaraz Wam powiem, też 35. No, o, czekajcie. O, tu widać kolor. Już ją ubieram. No i dodatkowo 100 rozmiarów za duża, co też lubię. Ale to światło jest niekorzystne, powiem Wam. Przerzuca. No, nieważne. No. Także wychodzę z dwoma marynarkami i z zielonym t-shirtem. Na samym końcu coś znalazłam. Słuchajcie, dżinsy. Ale one są takie bardziej na lata 80. Pokażę Wam. Tylko mają wysoki stan. Ja nie przepadam za takimi spodniami. Ale są tak ciekawe, że musiałam je ubrać. Myślałam, że się w nie nie wbiję, ale się wbiłam. Pokażę Wam. W sensie mają tutaj o, takie fajne zamki. Nie wiem, co to jest za marka. One są ewidentnie z lat 80. Nawet nie mam takiego płaskodupia. Nie wiem. Wszystko zależy, ile one kosztują. Jestem ciekawa, co myślicie o nich. I na sam koniec krawat, bo uwielbiam ostatnio różnie nosić. Idę. Może słuchajcie, nie jestem za bardzo kreatywna na tych zakupach, ale po pierwsze nie mam dużo czasu i muszę śmigać po Stefanka, bo się robi na bóstwo. Pewnie już jest skończony. A po drugie to jest miejsce, gdzie ja uwielbiam marynarki, t-shirty, dżinsy, więc udało mi się kupić dwie marynarki, super t-shirt i super krawat. No słuchajcie, pada deszcz. Idę po Stefana, ale fryzura mu się zepsuje. Ewidentnie. Więc tak, zakupy ogarnięte. Jest, mi się fryzura zepsuje. Zakupy ogarnięte i teraz do domu, do roboty. Miłego dnia Wam życzę, chociaż pogoda taka sobie. Co mi się tak gapią na te moje spodnie, słuchajcie. Ta Bydgoszcz, w ogóle nie tylko Bydgoszcz. Ja zauważyłam, że w ogóle Polska jest jakaś zaściankowa, modowo. Co niektórzy to wiedzą. Dobrego dnia. Pa, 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 pa.